Siemano! W dzisiejszym odcinku dotyczącym Miaty zajmiemy się tym, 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 tym i tym. Nie no, świruję, tym ostatnim nie. Na pewno zderzak jest do połatania, bo już wygląda tragicznie. Tyle razy co go wyrwało, co się powyginał, połamał, to już nie zliczę. Na pewno maska jest do powtórnego malowania, bo ma pełno rys po papierze. Wypadałoby też w końcu pomalować ją z drugiej strony, bo od wewnątrz jest niepomalowana, bo mi się wtedy nie chciało. Na pewno trochę zaprawek będę musiał zrobić na całym aucie, ee, bo od gleby jak mi wyrywało te zderzaki, wyginało dokładki, to trochę tam lakier podpryskiwał. Zapyziałe lampy, no trzeba je przepolerować. Jedna lampa jest jakby... ma inny odcień od drugiej, nie wiem czym to jest spowodowane. No i felgi, trzeba by przepolerować ranty, bo też już są takie po praktycznie pół roku stania, takie zaśniedziałe. Także co, nie ma co pitolić, no trzeba brać się za robotę, yo! Czy nawet tak prosta czynność jak wyjęcie lamp to musi być droga przez mękę? Na cztery śruby dwie się urwały.
Update z wczoraj. Zapomniałem naładować baterię, także prawie nic nie nagrałem. Do tego padło łożysko w ostatniej działającej szlifierce mimośrodowej. Także wszystko musiałem szlifować ręcznie. Z grubsza już jest poszpachlowany. Jeszcze parę mankamentów zostało. Część sobie pozaznaczałem. Jeszcze tutaj trochę jest lipa. Tu gdzie ta linia, gdzie łączy się oryginalny zderzak z tym odbitym. Jeszcze jest w paru miejscach takie chamskie przejście. Ale to się wypieści i będzie z grubsza zrobione. Później matowionko i można malować.
Fuck up to jednak moje drugie imię. Jak zwykle coś poszło nie tak. Myślałem, że więcej mam lakieru, ale się okazało, że jednak nie jest go za dużo i nie starczyło, żeby pomalować spód maski. Także tym razem znowu jej nie pomaluję. A no i podkręciłem ciśnienie malowania teraz, bo myślałem, że to była kwestia tego, ale jednak to nie była kwestia tego. E, czemu wyszła znowu taka morka? Znowu to będę musiał polerować, szlifować i polerować. Także nie wiem, jak ktoś wie, to może niech mi powie. Z chęcią się dowiem, co robię nie tak.